W Brawl Stars. Dawno nie było Brawl Starsa, więc powracamy. Problem. Ostatnio miałem mniej zadymiarzy. Dużo mniej. Dobra, lecimy z gierką. Jesteśmy już w grze. Trafił nam się Kruk.
Yay!
Pamiętam, jak się nazywał, ale ja po prostu za mną grałem w Brawla.
Yay! Woohoo! Amazing. Whoa, chill.
No, zaraz zginę. Leży. 0 HP dosłownie.
Sandstorm!
Na radę na Mike. Na luzie wygranka.
Relax.
Ginę. Nie, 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 nie. Uciekaj, kruk. Kruk, uciekaj. Ogólnie sorry za lagi. Jak chcecie ze mną grać kiedyś na odcinku, to śmiało piszcie w komentarzach swoje niki, to ja was na odcinku może dodam. To on się tutaj chowa. Nie no, łatwiutko. Jak na przykład już, o, saldo, okej, proszę, żeby był legendarny. O. Widzowie, jakby ogólnie patrzcie. Ja przeszłam cały po prostu karnet, tylko nie mam tego. Ale trochę dużo tego mam. To i w jeden dzień zrobiłem. To ma, jak macie mnie w znajomych, to nie wiem jakim cudem, ale okej. To jest moje ID. Chcecie mnie dodać, to dodawajcie. No, do grupy nie dołączycie niestety. No. No, zbieram to na kilka wymiarzy. Nie jestem taki dobry, jak myślałem.
Ostatnio był taki update z tym. I ja to w ogóle nie zbierałem. <clears throat> O! O, Star Drop. Oczywiście nic nie wypadnie. Jakby inaczej. Dobra. O!
Gotta secure the bag.
Dobra, gramy z widzem pewnie, jak jest, ale nie wiem. Dawaj. Dolecimy. Jesteśmy.
For the win. Yay! Woohoo!
Jak mam lagi, to sorry. No, to się nie niszczy. Przed chwilą dosłownie miałam laga. Nie, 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 nie.
Whoa, chill.
Ja. O, dobra, nie było to fajnie, ale cóż no. W ogóle tutaj było coś. Patrz, ja nie biorę tych skrzynek.
Let the abyss illuminate your fear.
Ta wiem. Patrz, jak macie takie coś, to nie musicie mieć, żeby ze mną grać, ale ja będę grał. Dobra, jak mówiłem widzowie, jak chcecie mnie dodać i zagrać ze mną, to możecie mnie dodawać i w ogóle, no to było na tyle, widzowie, pa pa.